Cześć, jesteśmy na rybach. Ja jestem tak bardzo na spinning, na okonie. O właśnie, zestaw mi się zaczepił o nogę. Już nie. Jestem z moim kolegą Racą.
No, siemanko.
On łowi na spławik.
Tak, łowię na spławik, prawda? Wyciągnąłem takiego, patrzcie, nie, takiego wyciągnąłem, zobaczcie.
Ogląda na razie se gazetki. Tak, wyciągnął takiego.
I takiego.
Ja łowię na spinning. Wędka ostatniego filmu. Mikado Two Hearted River Telespin. A kołowrotek Mistral Black Fury. I taki sam zestaw jak ostatnio. Paproszek kolor Motor Oil. I już jeden okonek padł. Zaraz wam go pokażę, tylko jak mi się uda.
Pomogę, pomogę.
Dobra, ale poczekaj, pokaż go.
Trudno. Cicho, nikt nie widział.
Pokaż go. Taki garbus.
To jest okoń? Okoń.
No to jest okoń, garba ma strasznego, patrz. Dobra.
Już wypuszczasz?
Wymiaru nie ma, wypuszczam chyba. No to czekaj.
Ty to masz. To ja będę nagrywał, a ty masz.
Dobra.
O, ja chcę tak.
Bo ci wędka, a nie, ty masz daleko.
Ja tam. O, to jest.
To garbusek ładny, czekaj, jeszcze sobie O, postawiłem mu grzywę.
Czekaj, równo musi być. O, tak.
Jest dobrze?
Jest pięknie.
A czekaj, ja tak go weź.
No i widać wszystko. Nie, tak to oko.
No ale, a tak?
No widać tam.
Dobra.
Pa czarne ma tu.
One.
Pa czarne.
Dobra, i wypuszczamy okonia, pokaż. Widać?
Patrzę.
A wodę widać.
Widać. Znaczy nie, wodę nie widać.
No to dawaj, no weź.
Widać wszystko, Boże, żartuję.
Dobra, leci okoń.
I poleciał.
To jeden już okoń brał na killera.
A teraz łapiemy. <laughs> Żartuję.
Teraz już jeden okoń zabrał na kolor ikry, na boczny trok. To może dzisiaj będzie film spinningowy o okoniach.
Oby tak dalej.
Paproszek, zaraz wam pokażę może. Paproszek to jest lata, ciężarek 8 gram. I łowimy w ten wiatr straszny. Jest pogoda
Będzie trąba powietrzna.
taka wietrzna niby. Ale może jeszcze coś się złowi. Chmury takie trochę dziwne, mam nadzieję, że nie będzie padać.
No nagramy, jak będzie trąba. Ja mam.
Jak będzie padać, to wam powiemy. To następnego okonia.
Cześć, to znowu ja. Taki maluszek właśnie się zameldował też na motor oil. Zaraz go wypuszczam. To jeszcze go odhaczę, pokażę i wypuszczam. Pogoda nam nie robi zbytnio warunków dobrych, ale okonie biorą na motor oil. Zarazem killera, więc jest dobrze. Przynajmniej na tym łowisku, bo na tamtym wczoraj coś nie szło. Ale taki maluszek, zaraz go wyję. Bo mały paproszek to i maluszki biorą. Takie okonie jeszcze żyją w stadach. Puszczam. Widać. Popłynął. Popłynął, więc łowimy dalej. Jakoś tam nie sprzyja łowisko, nic się takiego zbytnio sprzyjających warunków nie dzieje. To jak będzie następny okonek albo jakiś coś się stanie, to wam pokażę. Właśnie się rozjaśniło. Zestaw już jeden na boczny trok został zerwany. Więc teraz będę łowił na główkę jigową. Trochę jest wiatr. Na główkę jigową. Też poproszę kolor motor oil. Na razie z przyponem wolframowym, jeżeli nie będę brał, to zdejmę przypon i zawiążę na żyłce. Bo po prostu muszę sprawdzić. Bo mniejsze okonie też niezbyt aż tak są nauczone. I aż tak się nie podejrzewają, bo nie były praktycznie nigdy na haku. Więc może coś jeszcze weźmie, zobaczymy. Cześć, właśnie następny okonek się zameldował, znowu taki jeden z mniejszych. Zaraz odpinam, wypuszczam. Już trzeci dzisiaj. Znowu na motor oil. Więc to do następnego ujęcia, jak już wypuszczę. Więc wypuszczamy okonka takiego. Oła, ukuł mnie. Tu jest taki okonek. I u nas wszystkie ryby wracają do wody. Więc taki ładniutki. Muszę go trochę opuścić, bo tak zbytnio nie da rady. Popłynął okonek. To jak następnego złowi albo coś będzie, to wam pokażę.
Czyli właśnie padł następny okonek malutki. Znowu na motor oil. Łódko nie chce się złapać. O, mam go. A, już uciekł. O, malutki, następny okonek leci. Już leci znowu do wody. Bo jakby inaczej... Ach, poleciał. Jeszcze go może widać. Właśnie złapiłem chyba już najmniejszego okonia. O, tylko że ja go złapię. Mamy najmniejszego okonia dzisiejszej wyprawy chyba. Miniaturkę tak zwaną. Co prawda nie zahaczył się prawidłowo, bo pewnie chciał przynętę hapsnąć, a ja zaciąłem. Pod ogonem tutaj się gdzieś zahaczył, więc wypuszczamy okonia. O, hops, poleciał. I to do następnego okonia, jak się coś stanie. A więc czas kończyć naszą wyprawę. Kilka tam okonków było, chyba z 5 albo 4, w sumie nie pamiętam. To do następnego filmiku. Cześć.